Dzień dobry, dzisiaj LA, piękny wschód słoneczka. Dzisiaj mamy w planach Hollywood, Beverly Hills, Kodak Theater i wizytę w Warner Bros. Studio. Będziemy oglądać plany filmowe z różnych seriali. Będzie fajnie, oglądajcie. No, jesteśmy pod Hollywood Sign. Słabo będzie widać z tej kamerki, ale to zobaczycie jeszcze. W każdym razie wjechaliśmy sobie na górkę jakimiś bocznymi dróżkami i chwilkę teraz popodziwiamy, podejdziemy jeszcze wyżej. Może coś nagram dronem, bo chyba można latać. Teraz zrobię taką małą podpierdołkę, self podpierdołkę, bo polatałem sobie dronem, a tam był taki znaczek No Drone Zone. Hollywood Boulevard, Walk of Fame, pełno gwiazd, nawet nie wiedziałem, że tyle ludzi znam. Na przykład Chevy Chase, o. Gdzie się człowiek nie obejrzy, to ktoś znany. David Bowie, całkiem fajne. W Stanach to wszystko jest większe. Trochę się do tego przyzwyczajam. Kawy też mają większe. Jesteśmy na Rodeo Drive i tutaj są takie bardzo drogie sklepy. Wszystkie. Widzę Balenciagę, Rolex, Patek Philippe, Gucci. Szukamy gwiazd, może ktoś będzie. I następny punkt naszej wycieczki to Gunisi. Warner Bros. Idziemy. No i kończymy naszą wycieczkę po Warner Bros. Studio. Było całkiem przyjemnie. Zobaczyć od kuchni trochę, jak wygląda plan filmowy, jak wyglądają miasta wykorzystywane w dziesiątkach filmów, te same budynki, jak stroje wyglądają. Ciekawe doświadczenie. Polecam wszystkim. Dzisiejszy dzień ponownie kończę winkiem. Niestety nie udało nam się dojechać do Obserwatorium Griffina. Był jakiś koncert w Greek Theater, były tłumy i nie dało się dojechać. Także wróciliśmy do hotelu. Za to był dzisiaj znak Hollywood, była ścieżka sław, była najdroższa ulica w mieście. No i był Warner Bros., czyli wizyta w studiu filmowym, działającym studiu filmowym, podczas której normalnie tam nagrywają. Dzisiaj co prawda za dużo ruchu nie było, bo sobota. A z ciekawostek wam powiem, że co prawda winko sobie piję, ale pani w sklepie mi odmówiła sprzedaży. Chyba za młodo wyglądam.